Serdecznie. Chciałem dzisiaj się podzielić o swoim projekcie, który za zakończyłem półtora roku temu praktycznie. No gdzieś rok może i trzy miesiące, może ciut, ciut więcej. Czy było, czy było to opłacalne, ile to kosztowało? Pokażę to na dworze, jak wygląda, pokażę stare szambo, ile kosztował mnie wywóz starego szamba co dwa tygodnie, nieraz, nieraz częściej. Pokażę, omówię Wam. Pójdziemy na dwór, pokażę, jak to na dworze wygląda, jaki baniak zastosowałem, dlaczego nie większy, dlaczego nie mniejszy. Troszeczkę wieje, ale chyba da się nagrać. Baniak zastosowałem dwa tysiące litrów. No, troszeczkę grubszy, taki wzmacniany, z belką podporową na środku. Wysokość chyba metr pięćdziesiąt, na dwa i pół był długi. Tutaj mam pierwszy odpowietrznik, który wychodzi z domu. Mm, taki coś zastosowałem. Takie osłonki porobiłem na trzech takich. Tam na górze też i tutaj. O to mi chodziło, żeby tutaj to chroniło trochę. Jak się kosi trawę, czy coś się grabi, czy coś, jakby się chciało powyrywać, by tej, tej rurek nie uszkadzać. Idąc na wprost mamy baniak. Odległość od domu do baniaka jest około pięciu metrów. W zestawie był taki kapelusik. Kołnierz dokupywałem ten. To jest chyba rura pięćset. W środku tak o wygląda sobie. O właśnie, że o to by było za nisko. O to chodziło, żeby to przedłużyć. Ja chciałem to kupić oryginalne. To jest no, było bardzo drogie. Nie pamiętam, ile kosztowało, ale ciut, ciut to kosztowało. Na wprost idą dwie rury ostrączkowe. szesnaście metrów jedna, razem trzydzieści dwa metry zrobione. Dwa kapelusiki, odpowietrzniki tak zwane. Tu taka ziemia jest, no tu jest taka ziemia z gliną pomieszana. Te kapelusiki też tak samo tutaj. No taki jeden musiałem to kupić. Tutaj dałem trochę wyższe, bo tu się więcej kosiarką chodzi, żeby to chroniło. Bo na przykład dużo razy widziałem, że te rury tutaj są pouszkadzane, poniszczone po jakimś czasie. A tutaj półtorej roku można powiedzieć, że jak nowe. A nie, nie poniszczone. To nie jest połamane na przykład też, jak też dużo razy widziałem, to jest połamane. I zastosowałem taki kamień płytkowy. To jest kamień ozdobny, ale podobnej gradatości, tylko że tamten był grubszy, od ośmiu do dziesięciu milimetrów. I ta oczyszczalnia miała być, początkowo miała być tutaj, na, tutaj robiona, ale tutaj będzie droga, dojazd do tej oczyszczalni zrobiony. Mam trochę gruzu, chcę to trochę zebrać, tą warstwę ziemi, na to dać gruz i kamień taki, ten drogowy, taki tłuczeń. A tutaj mam to takie zwykłe szambo. Tu jest chyba około dwa i pół tysiąca litrów. Je trzeba było pompować co dwa tygodnie. Co dwa tygodnie tak średnio.
I ja chciałem tutaj stawić baniak, ale nie można było z tego względu, bo jest studnia. Nie może być baniak blisko studni. Zasobnik na brudną wodę nie może być blisko studni. I tutaj go zos-, dlatego tutaj, dlatego jest w tamtym miejscu oczyszczalnia, nie w innym. Bo myślałem tutaj dać, rurę puścić i wypuścić tutaj na łomeczkę. Na swoją posesję, ale nie można było. Bo nie jest tutaj, nie była zachowana odległość. Tu też fajnie by było, bo to też jest fajnie ze spadkiem. Uzyskanie pozwolenia to jest około miesiąca czasu. Składałem to w M Z K pismo, czy będzie prowadzona kanalizacja w mojej okolicy, ale nie była. Nie będą proje-, nie było w tamtym czasie projektu ani przewidzianej takiej inwestycji. Po miesiącu czasu dostałem takie odpowiedź. Z tą odpowiedzią pojechałem do po-, do starostwa powiatowego w swoim okręgu. Dostałem dokumenty, wypełniłem, tam było około ośmiu kartek, swoje dane, ile osób, jaki zasobnik będzie używany. Ja zaznaczyłem dwa tysiące litrów, bo większego nie było sensu. Też z kilkoma osobami rozmawiałem, które to instalują. Popytałem się. Mówią, jak do czterech, pięciu osób to dwa tysiące wystarczająco jest za dużo i też nie ma co montować, bo nie wytwarza się na tyle bakterii, żeby to normalnie funkcjonowało. Cały koszt projektu gdzieś kosztował około osiem i pół tysiąca. Baniak, prasa, kamyk ten puszkowy, co pokazywałem, dodatkowe rzeczy, co pokupowałem. Dlaczego się na to zdecydowałem? Bo był problem z wywozem nieczystości. Nie miał kto wywozić w naszej okolicy, już nie ma kto wywozić. I nie wiem, czy teraz chyba tylko dwie osoby zostało. No jak się dzwoni, to też oni nie mają czasu, nie zawsze przyjadą w ten dzień, co my chcemy, a dużo, dużo wiemy ludzi woła wcześniej, by nie mieć zaraz za pełnego zbiornika. Umawiają się na dany dzień, godzinę, na przykład, że mu tam raz, nie na przykład co dwa tygodnie przyjeżdża, ale co tydzień i mu to wywozi. No też jakieś rozwiązanie. Dlatego ja z-, zainwestowałem w tą oczyszczalnię przydomową. Był duży koszt na początku, jeszcze większy można by było zrobić koszt, jakby się tą elektryczną, tą z przepompownią robiło. Tamta to już się zaczynały od dwunastu wzwyż. Ale z tej jestem zadowolony, nie ma problemu z tym wywozem. Ja też mieszkam pod górkę. Nie zawsze chciał pan przyjechać, bo nieraz popadało, było coś ślisko. No też rozumiem pana, tak? Bo się już u nas parę razy na wiosce zakopał. Ale jestem zadowolony. Nie narzekam. Też jest też ważne, jak dobieramy taką oczyszczalnię, jaki mamy grunt. A jak mamy jakiś ciężki taki grunt gliniasty, to ona się nie nada. Bo ona wtedy nie będzie odprowadzała odpowiednio tej wody. Tego, co przeczyści.
Tu u mnie jest tak, z dwadzieścia pięć centymetrów ziemi, później trochę gliny, trochę piasku i tą glinę na bok się odłożyło, co wydobywał, a na te rury, na ten piasek się położyło, kamień puczkowy się wsypało, trzynaście ton poszło. Ten właśnie okrąg dokopywałem z rury pięćsetki. Te takie kołnierzyki porobiłem, żeby się tak te rury nie szerzyły, to ładniej troszeczkę estetycznie tak wygląda. Moim zdaniem było warto to zrobić. Koszt był, ale on już się powoli wraca. Jak liczyłem, to on mi się w ciągu dwóch lat wróci. No dobrze, jakby teraz kazali nam się podpiąć pod kanalizację. No, no, nie pod, no chyba nie mają takiej siły. I też, o właśnie, to najważniejsze, bo na przykład nie każdy będzie mógł taką oczyszczalnię też zamontować. Bo na, na przykład na gruntach rolnych takiej instalacji nie można montować. Trzeba nią przekształcać na, na działkę budowlaną. U mnie właśnie tutaj ten kawałeczek, co Wam pokazywałem, to jest działka budowlana, budowlano-rolna. Jako osoba fizyczna nie możesz, a jako rolnik mógłbyś tu już postawić. Chyba rolnicy mają do stu tysięcy litrów, nie muszą zgłaszać tego. I dlatego też tak to mówię, to też jest ważne. Nie za dużą też nie wolno, za małą też nie wolno. Taką pośrodku wybrać, żeby każdemu pasowało. Zachować te odległości pomiędzy granicami. Tam jest, można na internecie sobie wpisać, tam wyskoczy dokładne. Bo chyba się już pozmieniało coś. Oni co chwilę coś tam zmieniają w tych dokumentach. I też, też, żeby ktoś jak będzie taką oczyszczalnię montował, by też pamiętał o tym, czy ma grunty tam rolno-budowlane, czy samobudowlane, bo na rolnych takiej oczyszczalni w tamtym czasie nie można było stawiać. Trzeba było odralniać ten teren. No na przykład metr dwadzieścia, na przykład na trzydzieści dwa metry trzeba było to wszystko odralniać. No ale to dodatkowe koszty by były w tym tamtym czasie. Geodeta, bo musi przyjechać wyznaczyć, musi mapkę zrobić, narzucić na to na mapkę. I tak trochę to czasu zajęło. Około dokumenty dwa miesiące od tego zrealizowania. Coś mi około, no zmieści, zmieściłem się w tym czasie, co tam jest wyznaczone, chyba tam jest pół roku, to ja się zmieściłem. Bo też można później prosić o przedłużenie jednorazowe. Można to przeciągnąć trochę w czasie, na przykład to się nie wyrobił, pogoda mu nie pozwoliła na to. No, na przykład to się in, inne rzeczy też mogły się wydarzyć. Podsumując to wszystko, moim zdaniem było warto. Dużo jest plusów i też jest dużo minusów, bo taka oczyszczalnia nie wiadomo ile pochodzi, tak? Też się mogą rozrządki Roztrząski też się mogą zapchać po jakimś czasie, ale to jak się sypie środki, tak jak ja sypię na przykład takie. Taką saszetkę raz w tygodniu już sypię, a pod koniec miesiąca dwie sypię. Też by każdy sobie przemyślał. Każdy niech sobie podejdzie indywidualnie do tej sprawy, <clears throat> bo, bo na przykład nie mamy dostępu do kanalizacji, nie mamy dostępu do innych rzeczy. I co, jak my mamy teraz sobie poradzić, na przykład jak nie mamy na przykład wywozów też, to moim zdaniem warto takie coś zainstalować. Każdy indywidualnie do tej sprawy podejdzie. Cześć i czołem, do zobaczenia, do następnego.